W dniu dzisiejszym zorganizowaliśmy po raz trzeci zawody wędkarskie dla dzieci i młodzieży. Pożegnanie wakacji z wędką. W zawody te włączył się zarząd osiedla numer cztery reprezentowany przez Bogdana Bartnickiego i MOSIR reprezentowany przez pana Stanisława Urbanowicza. I może więcej słów powie kolega tutaj, co przygotowali jako zarząd osiedla numer cztery.
Zarząd osiedla numer cztery przygotował piknik, pokaz pierwszej pomocy, tak samo motory, również piknik dla wszystkich tutaj z osiedla numer cztery, słodycze, no i życzymy miłej zabawy.
Cieszymy się, że w tej edycji już po raz trzeci tyle dzieci wykazuje entuzjazm i coraz więcej dzieci uczestniczy w tym, ponieważ w tej edycji wzięło prawie siedemdziesiąt dzieci udział, czyli to już jest jakimś tam sukcesem i mamy nadzieję, że pogoda dotrwa do końca w taki sposób, że pozwoli nam przeprowadzić piknik i nagrody zostaną wręczone przy takiej pogodzie, jaka jest teraz, czyli wychodzi słoneczko, więc należy się cieszyć. No i ogólnie impreza jak na razie jest super i mamy nadzieję, że tak będzie do samego końca.
Gościmy na trzecim, trzecich zawodach, edy-, trzecia edycja zawodów Pożegnanie wakacji z wędką. Dzisiaj wyjątkowa okazja, mamy wyjątkowego gościa. Po raz pierwszy reprezentant parlamentu zawitał na nasze zawody, pan senator Rzeczpospolitej Polskiej Michał Bożko z Polskiego Stronnictwa Ludowego. Panie senatorze, frekwencja dopisała, pogoda do wędkowania również jest bardzo dobra. I jak podobają się panu dzisiejsze zawody?
No, bardzo mi się podoba ca, cała inicjatywa. Jestem zaskoczony ilością uczestników tego przedsięwzięcia. No i tak patrzę, że wiele rzeczy można zrobić bardzo ciekawych dla ludzi w różnym wieku dzięki osobom, które można nazwać są pasjonatami. Cieszę się, że jest sporo form tu na tej pięknej ziemi sierpeckiej wychodzenia do mieszkańców, aktywizowania ich i czynienia, że życie jest ciekawsze, piękniejsze, bardziej radosne.
Komisja sędziowska w składzie: Łucjan Małycha, sędzia główny, Stanisław Lubelski, jego zastępca, Paweł Bińkowski, sędzia wagowy. Komisja stwierdza, że w kategorii dziewcząt zgłoszonych było dwadzieścia jeden, startujących dwadzieścia i sklasyfikowanych osiemnaście dziewcząt. Chłopców zgłoszonych czterdzieści dziewięć, startujących czterdzieści pięć i sklasyfikowanych trzydzieści pięć. Razem zgłoszonych siedemdziesiąt, startujących sześćdziesiąt pięć i sklasyfikowanych pięćdziesiąt trzy osoby. Zwyciężyli. I teraz głos oddaję prezesowi naszego koła, panu Skarskiemu.
Otóż klasyfikacja przedstawia się następująco. Pierwsze miejsce w kategorii chłopców zajął Konrad Zieliński. Zapraszamy Konrada i prosimy pana burmistrza o wręczenie nagrody głównej. Puchar. Puchar. I nagroda do wyboru. Dyplom. I prosimy sobie wybrać nagrodę. Medal, medal jeszcze. Tak.
W kategorii dziewczynek poprosimy Aleksandrę Zielińską.
A ja, po, a ja poproszę pana Kazimierza Czermińskiego do wręczenia nagrody w kategorii pierwsze miejsce u dziewcząt.
Tak jest.
Proszę bardzo.
Drugie miejsce w kategorii dziewczynek Weronika Kukowska. Zapraszamy.
Zapraszam pana Adama Malinowskiego.
Drugie miejsce w kategorii chłopców poprosimy Mateusza Ochocińskiego.
A nagrodę wręczy pan Zdzisław Pyszyński. Proszę uprzejmie. I od razu
Trzecie miejsce w kategorii dziewczynek poprosimy Wiktorię Szczygielską.
zdjęcie, zdjęcie. My uciekamy, fotkę od razu strzelać.
Trzecie miejsce w kategorii chłopców dla Adriana Kukowskiego. Zapraszamy.
A ja zapraszam pana Jarosława Woziwosińskiego, przedstawiciela klubu motocyklowego Wild Road Star. O wręczenie nagrody, proszę bardzo.